Prezentację tradycyjnie rozpocznijmy od drużyny gości Kontrol Proces Tarnów z numerem pierwszym Łukasz Szostak, z numerem drugim Marcin Wajda, numer pięć Kacper Król, z numerem szóstym Tymoteusz Kozioł, numer czternaście Paweł Bieć. A Z S A W F Biała Podlaska z numerem pierwszym Adam Florczak, numer cztery Patryk Dębowczyk, numer pięć Piotr Pezda, numer czternaście Paweł Kowalik, numer dwadzieścia Maksym Nieswadzba, numer dwadzieścia jeden Mateusz Antolak, numer osiemdziesiąt trzy Marek Kubiszewski i numer dziewięćdziesiąt dwa Mateusz Rutkowski. Trenerem drużyny z Białej Podlaskiej jest pan Andrzej Chmielewski, kierownikiem drużyny Wojciech Horeglad. Pierwsza bramka. Łukasz Adamiuk bramce.
Jakieś dobre momenty były dzisiaj?
Tak, jeden, że się ten mecz skończył. Wstyd, jeszcze raz wstyd, jeszcze raz wstyd. I trzeba przeprosić kibiców. Mieliśmy olbrzymią szansę, żeby się odbić od dna, a teraz znowu jesteśmy na dnie. Nie wiem, co się stało. Trudno to wytłumaczyć. Brak skuteczności. Jedyna pozytywna chyba osoba na, na, na boisku yy, to Łukasz Adamiak w pierwszej połowie. Naprawdę trzymał ten wynik. Trudno, trudno powiedzieć. Jeżeli cofniemy się do ostatniego meczu, który na wyjeździe żeśmy grali, to, to są dwie różne drużyny. I mówię, jednym słowem wstyd, żenada, bo to, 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 był anty, to była antypiłka ręczna, to co my żeśmy robili. Pozwoliliśmy zawodnikom z Tarnowa na to, żeby oni tam w jakiś tam sposób zaczęli hasać i to się tak skończyło, a nie inaczej.
Znaczy początek meczu nie zapowiadał jeszcze takiej klęski.
No nie zapowiada. Ja myślę, że my ten mecz przegraliśmy w szatni. W głowach, w szatni, bo myśleliśmy, większość podejrzewam myślała, że to będzie jakiś taki spacerek po tym ciężkim wyjazdowym meczu. Natomiast to nie jest przypadkowa drużyna. Tam grają fajni ludzie, którzy grają w tą piłkę ręczną. Zrobiliśmy z bramkarza bohatera. Bramkarz im troszeczkę obronił tych piłek. Trudno. No, tak nie można grać. Trzeba po prostu jak najszybciej o tym meczu zapomnieć i kolejny jest mecz przed nami. Ja powiedziałem tutaj, jak żeśmy po meczu stali, powiedziałem, że tu żeśmy przegrali, panowie, mamy najbliższe trzy mecze i tam trzeba szukać punktów. Bo szansa na to, żebyśmy utrzymali się, to jest naprawdę bardzo, bardzo duża i tą szansę trzeba wykorzystać, bo ten zespół tak w, w przekroju całego tego, tego sezonu to nie zasługuje na to ostatnie miejsce. Są naprawdę wartościowi ludzie, młodzi, którzy y, grają i czasami może tak jak dzisiaj, to nędzną piłkę ręczną, natomiast y, jak, jak popatrzymy na te mecze dotychczasowe, to były one na styku, poza jednym tam meczem, który zdecydowanie żeśmy przegrali. No to, co dzisiaj się stało, to nie umiem tego wytłumaczyć. Jedyne co, to muszę i, i, i potrzeba przeprosić kibiców i wszystkich tych sympatyków piłki ręcznej. Co czyni.
siedemnaste trafienie dla Control Proces Tarnów.
Cóż, no wynik lepszy niż gra, to trzeba sobie powiedzieć. Walczyliśmy o pięć bramek, żeby było na końcu, bo tam wygraliśmy dwadzieścia pięć trzydzieści jeden i, i, i przy, przy, przy końcowym bilansie, jak będzie równa ilość punktów, to jesteśmy na ten moment ciut wyżej. No mecz, cóż, pozostaje mi tylko przeprosić kibiców, wszyscy, co, wszystkich, którzy tutaj to oglądali, bo to było po prostu żenujące z nasz, w naszym wykonaniu. Graliśmy fatalnie, nie, nie pamiętam takiego meczu, żebyśmy popełnili tyle, tyle błędów, każdy z nas indywidualnie próbował gdzieś coś zmienić, a, a wychodziło to tragicznie wręcz. Później nastąpiło chyba około dwudziestej czy dwudziestej piątej, może nie, może nie, przesadzam, w czterdziestej minucie już nastąpiło totalne załamanie, gdzie po prostu spuściliśmy głowę, głowy i, i, i ciężko cokolwiek było zmienić w tym meczu. No na szczęście Tarnów gdzieś się rozluźnił w końcówce i można było jeszcze dorzucić, ale przy tylu niewykorzystanych sytuacjach i, i tylu indywidualnych błędach każdego praktycznie zawodnika nie dało się tego wygrać.